Miniaturka!
Cześć, tu znowu my, czyli Kuba i Radek. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o Jezusie, Jezusie, który jest lwem i barankiem, oraz o decyzji, którą każdy z nas musi podjąć, czy stanąć po jego stronie, czy też nie. A teraz będziemy rozmawiać o wezwaniu pierwszego anioła.
Dokładnie, więc na dobry początek przeczytajmy sobie, co ten anioł mówi i co się z nim dzieje i kim jest. Więc otwórzcie Księgę Apokalipsy, czternasty rozdział, szósty, siódmy werset i wsłuchajcie się w to, a lub czytajcie razem z nami. I widziałem innego anioła lecącego przez środek nieba, który miał Ewangelię wieczną, aby ją zwiastować mieszkańcom ziemi i wszystkim narodom, i plemionom, i językom, i ludom, który mówił donośnym głosem: bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę, gdyż nadeszła godzina sądu Jego. I oddajcie pokłon temu, który stworzył niebo i ziemię, i morze, i źródła wód.
Tak, twój głos jest bardzo donośny, a to był jeszcze bardziej donośny. <laughs> więc, więc takie słowa wybrzmiały naprawdę bardzo potężnie i anioł leciał przez środek nieba, czyli wszyscy ludzie mieli go słyszeć.
<laughs> Tak. I też mówił do każdego plemiona, języka yy, i narodu, do wszystkich.
Do wszystkich.
I właśnie to jest bardzo fajne, że pierwsze, co Bóg nam w tym momencie mówi, to że nie pomija nikogo. Nikogo. Każdy jest powołany do tego, żeby oddawać cześć Bogu.
Mhm. Tak, może pamiętacie, że w poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, że Bóg każdego miłuje i nie pomija nikogo w swojej miłości.
Dokładnie.
Tak samo nie pomija nikogo w tym, w tym, co mówi ten anioł.
Dokładnie. I mówi, bójcie się Boga. Ale co to dokładnie oznacza? Myślę, że musimy sobie to wytłumaczyć, bo definicja strachu w naszych czasach jest dość różna od tej biblijnej, ponieważ my słowo bój, bój się, o, odbieramy w taki sposób, jakby było to koniecznie coś złego. Na przykład przychodzi do ciebie, idziesz sobie ciemnym lasem i nagle widzisz yy, zgraję, yy, watachę dzików.
No tak. No dzików czy czegoś tam innego, wilków, no nie? <laughs> Ale generalnie strach jest czymś... Przestań.
Idziecie sobie ciemnym lasem i napadają was jakieś zwierzęta i wtedy się boicie, na przykład wilki, wataha wilków.
Wilki.
I, i to tak odbieramy bać się. Albo zrobiliśmy coś złego, albo czeka nas jakaś nieprzyjemność i tego się boimy. Ale niekoniecznie w Biblii tak jest, bo w Biblii bardziej bać się, tym bardziej w kontekście Boga, oznacza oddawać mu szacunek. Czyli po prostu czuć ten respekt, czuć ten majestat Jego, czuć to wszystko, co, co jest po prostu należy do Niego.
Mhm.
I niekoniecznie bać się w taki sposób, że nie chcesz z Nim rozmawiać, unikasz tego kontaktu, a wręcz na odwrót, bardzo go pragniesz, tylko z wielkim, ale to wielkim szacunkiem.
Tak jest. No właśnie, strach, coś, co jest negatywne, w Biblii wcale takie nie jest tutaj, w tym, w tym przypadku Boga.
Dokładnie.
Bać się Boga znaczy po prostu go szanować.
Dokładnie.
No nie?
Ale też jest drugi aspekt. Oddać mu chwałę.
Mhm. Co to znaczy właściwie oddawać komuś chwałę? Co to znaczy kogoś chwalić czy wielbić? Właściwie chrześcijanie tak często używają tego zwrotu, że czasami, no właściwie może nie wiadomo, co on znaczy.
No, dokładnie.
Ale, ale chwalić Boga to jest coś tak naprawdę bardzo praktycznego. Chwalić Boga to znaczy tak naprawdę przestrzegać Jego prawa, to znaczy uważać Go za swojego Zbawiciela, to znaczy po prostu żyć w takiej, w takiej społeczności z Nim, w takiej, właśnie w tym szacunku też do Niego.
Mhm. Myślę, że oddawać mu chwałę też, tak jak powiedziałeś, Radku, że yy, przestrzegając jego prawa, a przestrzeganie prawa to nie jest nic innego, jak po prostu kochać drugiego człowieka i Boga. I co ciekawe, właśnie miłość też w Biblii jest rozumiana trochę inaczej niż my, bo u nas jest tak, że ktoś może kogoś kochać, ale może go krzywdzić. A w Biblii to, to nie jest tak. W Biblii miłość polega na czynieniu. I po prostu chodzi o to, że przestrzegać, przestrzegasz prawa wtedy, kiedy dobrze czynisz bliźniemu i dobrze czynisz Bogu.
Tak, nawet niekoniecznie ten taki może aspekt uczuciowy tutaj jest najważniejszy, tylko właśnie te, te czyny, które są wykonywane na rzecz drugiej osoby.
Tak. Tak.
Przynajmniej takie, takie Żydzi mieli bardziej zrozumienie miłości.
No, dokładnie. Dodatkowym aspektem y, oddawania chwały Bogu jest także wyrzeczenie się swoich grzechów, a także podejścia do Boga i powiedzenie Mu, Panie Boże, przebacz mi moje grzechy, czyli też wyznanie właśnie grzechów. To też jest oddanie Mu chwały, bo Bóg chce, żebyśmy byli święci, a to niekoniecznie oznacza, że jesteśmy idealni, ale na pewno, że jesteśmy oczyszczeni przez Jezusa.
Tak, no chcemy chwalić Boga, czyli chcemy przestrzegać Jego prawa, ale nie zawsze nam się udaje, dlatego też wyznajemy Mu swoje grzechy i również tym Go chwalimy. Dlaczego Go chwalimy? Dlatego, że Jezus przyszedł po to, żeby umrzeć za nasze grzechy. Wyznając Mu grzechy, pokazujemy, że naprawdę szanujemy i doceniamy to, co dla nas zrobił.
No, dokładnie. Ale też e, przyszła godzina sądu Jego. To też jest bardzo ważna kwestia. No i czym jest ten sąd? Też możemy sobie to opisać, bo też jest pewna różnica, ponieważ w dzisiejszych czasach sąd odbywa się w taki sposób, że są jakby trzy strony. Jest strona obrońców, strona y, sędziego, który rozważa za i przeciw, i strona oskarżycieli. A w Biblii to nie było tak. To było po prostu, że sędzia był jednocześnie twoim obrońcą, a oskarżyciel był jeden.
Mhm.
Więc osoba sędzi jest jednocześnie twoim obrońcą, więc to jest bardzo ciekawy szczegół. Bardzo ciekawa różnica.
Tak, tak, tak. I, i właśnie jak patrzymy na Boga yy, i czytamy to, że nadeszła godzina Jego sądu, to tak naprawdę ludzie, którzy są po stronie Boga, nie muszą się bać, bo Bóg jest ich obrońcą.
I też sąd polega na tym, żeby yy, ukarać winnego, ale niewinnego obronić. Więc myślę, że możecie i my zresztą też się bardzo chwytać Jezusa i, i Boga, ponieważ Do Niego należy obrona nas.
Mhm. Tak.
I myślę, że jeżeli Mu się poddamy, to On z miłą chęcią, z największą chęcią nas obroni, bo, bo jesteśmy Jego dziećmi. I możemy tej obrony szukać w Jezusie. Także zapraszamy też na kolejny odcinek. I będziemy się z wami żegnać i mamy nadzieję, że się zobaczymy jeszcze raz.
Cześć.
Cześć!